Zamek w Chudowie. Film nakręcony za pomocą drona pokazuje z góry ruiny zamku w Chudowie. Zamek ten to niewielka budowla rycerska z szesnastego wieku, która od pożaru w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku pozostaje w ruinie. Współcześnie pozostały z niej jedynie wieża oraz okalające dziedziniec zamkowy resztki murów obronnych. Pięciokondygnacyjna wieża została częściowo zrekonstruowana i nakryta ostrosłupowym, czerwonym, szpiczastym dachem. Zamek powstał z cegły i kamienia. Niegdyś składał się z dwóch budynków mieszkalnych połączonych wieżą i murem kurtynowym. Prostokątny dziedziniec zamku porasta trawa, wśród której niskimi murkami zarysowano przyziemia poszczególnych budynków, niegdyś istniejących przy zamkowych murach. W dwupiętrowej ścianie frontowej zamku znajdują się otwory po dawnych oknach. Do wnętrza zamkowej wieży i na dziedziniec prowadzą drewniane schody. Zamek otoczony jest wyschniętą trawiastą fosą i grupą starodrzewu, za którymi zaczynają się pola. Obok zamku widoczny jest zrekonstruowany budynek dawnego browaru, obecnie restauracji. Wyprodukowano dla Śląskiej Organizacji Turystycznej przez Open Group w w w kropka open group kropka com kropka p l. Więcej na w w w kropka slaskie travel. Dofinansowano z R P O W S L dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia w ramach projektu Mobilne Śląskie.